Nowy update w Brookhaven, jest bardzo dużo nowości w Brookhaven i my dzisiaj sobie je sprawdzimy. Jest to jakiś dom z piaskowca klasy premium, jest też darmowy narzędzie do gazet, wentylator i grzejnik, wieszak na ubrania, stojak na buty, stojak na gazety i wycieraczka. Sprawdzimy sobie to wszystko, a więc dodali wiele, wiele nowych propsów i słuchajcie, update nazywa się Big City, więc zobaczymy, czy faktycznie będzie to takie wielkie miasto i może standardowo przejdźmy do domków. I tutaj widzę, że już jest jakiś wielki dom. Okej, to wygląda jak jakieś blokowisko, słuchajcie. Lecimy sobie tutaj i dobra, i mamy tutaj darmowy ten dom, a ten większy jeszcze mamy właśnie za Game Passa, którego ja mam, więc sobie później też to wszystko oczywiście sprawdzimy. Mamy tutaj taki domek. Oh my god, czy to jest dom jednorodzinny? I don't know. Dziękuję za gazetę. Co tam w tej gazecie dzisiaj jest napisane nowego? Hmm, czekajcie, zaraz wam powiem. No więc tak, em, o tutaj takie wieści. Okej, już na pierwszej stronie, słuchajcie, jest napisane, że Bella dzisiaj doda też drugi film. Tak, będzie Brookhaven, a później będzie jeszcze drugi film. Co ta Belka tutaj jeszcze zrobi? I Belka, słuchajcie, jeszcze na Instagrama wczoraj dodała kilka nowych zdjęć. Dzisiaj też mówi, że coś planuje. Planuje nagrać też fajny trend, ale słuchajcie, kot jej z nią nie współpracuje. No dobra, więc słuchajcie, lecimy, dobra, lecimy dalej. Okej, na razie to tyle wieści o Belce, a my teraz, słuchajcie, lecimy do tego domu. I tak wyjściowo jest on żółty. Jaki wielgaśny! Normalnie jak jakieś takie domy w Anglii czy coś, tak mi się kojarzy. Ej, piękny jest, mi się takie podobają. Jak tu ładnie jest klimatycznie, słuchajcie. Taki niewielki salon i wcale większy jest niepotrzebny, mówię wam. Kuchnia jaka piękna. A, tutaj mamy jadalnię. A tu mamy bibliotekę. O my god, mogłabym mieć tak w domu. Jak fajnie, ale super. Dobra, i tutaj też książki, wow. On ma, słuchajcie, ten dom, tą piwnicę. Mamy tutaj wycieraczkę, więc słuchajcie. O, uwaga, napiszemy tak. Dom bez kotów to nie dom. Ja mam taką, słuchajcie, wycieraczkę, tylko jest rysunek kota jeszcze i po angielsku napisane, więc mam taką wycieraczkę w swoim prawdziwym domu, serio, widzowie. Dlatego tak łatwo przyszło mi tutaj wymyślić ten właśnie tekst. Więc, no właśnie, ja też tak sądzę, że jest ten dom śliczny. Tu mamy wieszak, więc już kolejny props i właśnie te domy nowe są, słuchajcie, wyposażone w nowe propsy. My na razie sobie piwnicę odpuśćmy, idźmy na górę. Aha, no nieźle. I tutaj takie fajne miejsce, słuchajcie, do siedzenia. Ale szkoda, że nie można automatycznie tu jakby usiąść, ale wiem, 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 rozumiem te miejsca. Dobra, idziemy sobie dalej. I mamy tutaj taki pokój z garderobą, mamy g. No to ładnie. Oj, mamy ten kaloryfer, patrzcie.
I on już grzeje, słuchajcie. Już się ciepło wtedy robi. Dobra, a tu przechodzimy do łazienki. No trochę taki stary ten dom, ale nie do końca. Fajny on klimacik ma. Tu jestem, tu jestem. Dobra, idziemy dalej. I mamy kolejny pokój. No dobra. I tu mamy łazienkę. No cześć. No cześć. Dlaczego korzystasz z mojej toalety? <laughs> Dobra, słuchajcie, więc tylko dwa pokoje. No to nie wiem, no to nie wiem, czy dwa pokoje dla trojaczek, nie wiem, nie wiem. Dobra, idźmy na dół, idźmy na dół i zobaczmy. Ten kolejny dom będzie jeszcze większy, to zobaczmy. A, rozumiem. A tutaj mamy, dzięki. Dzięki. A tu mamy kolejny jakby dom tak naprawdę i mamy tutaj kuchnię, zobaczcie, i kolejny pokój. No, no, no. To mogłoby być dla gości fajne miejsce. Tak na przykład bywa też w hiszpańskich domach, że na dole jeszcze jest jakby tak naprawdę drugie mieszkanie. Patrzcie, ile tutaj jest korytarzy. Co to są w ogóle za jakieś... O, ja nie mogę, co to są za korytarze? Czekajcie, tutaj się przechodzi na właśnie backyard. Słuchajcie, czasem zapominam, jak powiedzieć po polsku. Szybko. No na takie właśnie ogródek przydomowy, wiecie, o co chodzi. I dobra, i teraz tak, i mamy tutaj coś takiego, no to ciekawe, to tutaj mógłby być diorek. Wygrany diorek, tak. No nie wiem, tak mi się średnio podoba ten dół tego domu, jakby bez sensu mi się wydaje. Rozumiem, ale bez sensu mi się nie przyda. Okej, i tutaj widziałam też, że z tego można sobie iść drabiną. Zobaczcie, tylko krzywo Belka wlazła. I tu można sobie wejść i od razu... Co ty, Belka, robisz? I od razu tą drabiną można sobie, słuchajcie, wejść tu wyżej. A i okno się otwiera! Ja cię! Jak w amerykańskich filmach, słuchajcie. Jak w Zmierzchu Bella podchodziła, otwierała, słuchajcie, okno. I tak sobie wszedł tutaj ten Edward, no. Wow, ej, fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, ale koniecznie sprawdźmy sobie dom. Ten, ten właśnie. Pyk. Okej, ten premium. Okej, i on jest jeszcze większy, jeszcze wyższy. Oh my god, to nieźle. Dobra, idziemy sobie tak, normalnie idziemy sobie tu. Tu napiszemy teraz coś innego. Subskrybuj mm, Kittybellę. Aha, to niezłe y, kratki. Napiszemy daj suba. O, dobra, to działa. I tu jest winda. Dobra, ale na razie nie. Okej, i mamy tutaj takie coś. I tu mamy salon. No dobra, spoko. To takie połączone ze sobą. Tu mamy jadalnię i kuchnię. Szkoda, że tu szafek nie ma na ścianach, bo jakby tak pusto jest. Dlaczego oni robią tak domy te dziwacznie? Że nie do końca mi się wszystko podoba. Dobra, idziemy wyżej. I tu sprawdźmy. Tu mamy jeden duży pokój z łazienką, ale nie ma garderoby w nim. I dobra, okej, idźmy sobie dalej. Uuu, biuro! No to ja już widzę, że ten dom pewnie się nie będzie nadawał dla, dla naszej rodziny.
Bo słuchajcie, tu jest biuro. Jakie słodkie! On działa, słuchajcie, on działa. Dobra, idziemy, idziemy dalej. No więc tak, tam był pokój i ciągle tutaj windą można jeździć, ale ja sobie chcę sprawdzić. Tutaj mamy, słuchajcie, mm, jeszcze nie mogę otworzyć, bo tu ludzie stoją. Tu mamy taki tarasik, ale tutaj mamy kolejne pomieszczenie. I tutaj mamy garderobę, okej, fajnie, fajnie, no dobrze, dobrze. Ale co, i ten pokój nie ma swojej łazienki? Poważnie? I gdzie jest łazienka na górze? No nie wierzę. Dobra, jedziemy sobie w takim razie na dół i jeszcze niżej od razu do piwnicy. Okej, i tutaj też jest znowu taki właśnie, słuchajcie, kolejny dom. O, tutaj łóżko jest fajnie wstawione. Takie kolejne, słuchajcie, mieszkanie. I tutaj też mógłby być wygnany Diorek. Tutaj też ma swoje drzwi wejściowe jakby do domu, więc nie musi się dzielić. On ma tutaj dostęp do garażu. Okej, i tak to wygląda. No wiecie co, nie są idealne te domy, zawsze gdzieś coś brakuje. O, tutaj mamy wjazd do garażu właśnie, więc raczej moja rodzina nie będzie korzystała z tych domków, ale no nie powiem, są ładne. Jeszcze koniecznie muszę Wam pokazać taras, który znajduje się właśnie w tym domku. Zobaczcie, tutaj się wychodzi, bo wcześniej nie dałam rady wyjść. Mamy jacuzzi, spójrzcie. I tutaj, ups, dobra, i tutaj dopiero jest ta właśnie łazienka, której tak długo szukałam. No i słuchajcie, idziemy sobie tutaj właśnie na górę, bo ten taras, ten przepiękny taras, słuchajcie, tego Wam jeszcze nie pokazałam, wygląda to cudownie, chociaż słuchajcie, uważam, że no mogłoby się tutaj więcej dziać, na przykład mogliby zrobić tutaj grilla, chociaż w sumie jest na dole. To może siłownię? Siłownię by tutaj fajną mogliby zrobić, a może jakiś basen na dachu, no czegoś takiego jeszcze nie było. A tak jakieś rośliny po prostu postawili i słuchajcie, zobaczcie, dwa leżaki. Nie wiem, co myślicie o tym, no ale okej, nie powiem, bardzo ładnie to tak z daleka wygląda. Dajcie znać, czy byście przesiadywali na takim tarasie. Natomiast teraz słuchajcie, sprawdźmy sobie właśnie te nowe propsy i wejdźmy sobie tutaj i sprawdźmy te nowości. No i tutaj mamy właśnie tą wycieraczkę, to pewnie będę mogła ją sobie tu postawić, tak? I fajnie, bo można po niej pisać, plus jeszcze dać jej kolor. Ok, sprawdźmy sobie tutaj. Mamy ten wiatrak, tylko może go postawmy sobie, słuchajcie, tutaj. I mamy jeszcze ten kaloryfer. Ok, no to te dwie rzeczy też już włączaliśmy. Wiemy, jak to działa. Teraz przejdźmy sobie tu. O, i mamy wieszak na jakieś kurtki na przykład. I mamy taką, patrzcie, szafkę. I to może być szafka na przykład na buty, coś takiego. E, oczywiście to wszystko można sobie, słuchajcie, em, malować, więc Pamiętajcie o tym. No i tutaj mamy kolejną nowość. Tu rzadko kiedy coś dodają. I mamy stand, słuchajcie. Stand na gazety właśnie, fajnie. Taki mebelek na gazety i te rzeczy możecie sobie też wziąć właśnie z backpacka. Więc tutaj mamy gazetę, słuchajcie, którą na samym początku dostałam. Więc tylko w backpacku to ta gazeta jest, słuchajcie. E, no właśnie nowością. Co to jest za gazeta? W gazecie piszą, że Bella dziś doda dwa filmy i że wczoraj dodała coś na Insta. No, mówię wam, tak, mocne, przeczytajcie. Bella zasługuje na suba, dawaj suba. Dzięki! Dzięki Fausti, dziękuję bardzo. Bella, pozdrowisz Maję i Helenę, please. Pozdrawiam serdecznie Maję i Helenę. Dajcie znać, czy wam się to podoba. Ten e, w ogóle update nazywał się Big City, więc e, sądziłam, że jakoś, no, wpłyną na to, że to miasto będzie większe. Tak dosłownie, że je jakoś rozbudują. Jednak nie o to chodziło. Kolejny update, z tego co już zauważyłam, to słuchajcie, będzie za tydzień. Ja dzisiejszy Wam nagrywam z opóźnieniem, ponieważ w piątek jak update wyszedł, to ja jechałam na spotkanie z Wami, które się odbyło w sobotę w Łodzi. Dajcie znać, co myślicie właśnie o tym update'cie, który domek Wam się bardziej podoba. Czy ten właśnie domek darmowy, czy ten domek za Game Passa Premium. Mi się chyba już bardziej jednak podoba... Yy, ciężko stwierdzić. W sumie fajnie, że w tym jest biuro. Jakby było biuro jeszcze tutaj, to bym definitywnie wybrała ten. A tak w sumie to jest y, y, pół na pół. Słuchajcie, jestem ciekawa waszej opinii. Ja się z wami żegnam. Oglądajcie naszą stażywówkę. Pa!